Dzień dobry. Połaniec to małe miasto w województwie świętokrzyskim, które słynie głównie z elektrowni. Co ja mam z tym wspólnego? Z elektrownią akurat nic, natomiast nawiązałem współpracę z miastem i gminą Połaniec w dwóch obszarach. Pierwszy z nich to wykonanie bezpłatnych badań dla dzieci i młodzieży w wieku szkolnym odnośnie asymetrii ciała. Drugie to poprowadzenie wykładu odnośnie fizjoprofilaktyki onkologicznej w ramach konferencji profilaktycznych. Zapraszam na krótką wideorelację. I czym tak, tak naprawdę zajmuje się fizjoprofilaktyka? Jest to fizjoterapia, która jest nakierowana przede wszystkim na zapobieganie, ale również na hamowanie czy spowalnianie procesów chorobowych, przede wszystkim poprzez odpowiednią aktywność fizyczną. I uważam, że moment, kiedy przejechałem rowerem z nadmorza, z okolicy Łeby do Szklarskiej Poręby rowerem, a później jeszcze do Wrocławia, to był najlepszy tydzień profilaktyki nowotworowej, jaki mogłem sobie w życiu sprawić. Ja zawsze mówię, że najważniejsze są dwie rzeczy. Edukacja, czyli musimy wiedzieć i musimy zbudować sobie świadomość. Świadomość tego, że dbanie o nasze zdrowie w takich najprostszych czynnościach, jak spacery, jazda na rowerze, e, zmiana drobnych nawyków, jakie mamy, może zadziałać na bardzo wiele obszarów naszego życia. Chirurdzy ratują ludzkie życie, ale fizjoterapia przywraca nadzieję na dobrą jakość tego życia przez wiele lat. Dziękuję bardzo.